Siemanko, z tej strony Kikuć, witam Was serdecznie w premierach marca, czyli omówieniu najlepszych gier na P C, PlayStation cztery i pięć, Xbox Series X i S, Switcha. Tym razem w marcu nie ma aż tak wielu dobrych tytułów, ale mamy między innymi Ghostwire Tokyo, czyli cyberpunkową, neonową, wykręconą wizję Tokio, w którym miejsce mieszkańców zajęły mityczne zjawy. Gran Turismo siedem, ekskluzyw na konsolę PlayStation, realistycznie i pięknie wyglądające wyścigi.
This is more than a race. It's a journey.
Shadow Warrior trzy, krwawa strzelanka i siekanina z perspektywy pierwszej osoby, taka polska odpowiedź na Doom Eternal.
I really made a mess here.
A także Tiny Tina's Wonderlands, czyli looter shooter w klimacie fantasy od twórców Borderlands.
Come on, let's kill these idiots!
Nie przeciągając dłużej, zaczynamy! Miejsce dziewiąte.
Just tell us about the crystals.
Stranger of Paradise to spin-off pierwszej części Final Fantasy, którego wątki przeplatają się z historią opowiedzianą w pierwowzorze. Grę stworzyło studio Team Ninja, odpowiedzialne za Souls-like'ową produkcję Nioh. Jest to opowieść o trójce przyjaciół, którzy wyruszają w podróż przez krainę okrytą ciemnością, aby pokonać chaos.
Attachments to this world will just make it harder to do our duty. It's a mercy to forget.
Przepowiednia mówi o wojownikach światła, jednak sami protagoniści nie są do końca przekonani, czy chodzi o nich, gdyż magiczne kryształy w ich posiadaniu mają czarny kolor.
Fighting's what I live for.
Did you defeat Tiamat?
Walka polega na wykręcaniu jak najdłuższych kombosów, co osiągniemy dzięki ulepszaniu naszego ekwipunku i rozwijaniu umiejętności postaci.
I'm Sophia, Roman. All I know now is that I want to see this through to the end.
Te ostatnie podzielono na dwie kategorie, miecznik oraz mag, z których każda ma kilka drzewek.
Makes us Warriors of Light, like in the prophecy.
Podobnie jak w innych grach z serii Final Fantasy, tutaj również po wyczerpaniu paska wytrzymałości u przeciwnika możemy zadać cios krytyczny. Każda postać ma inne sztuczki bojowe, takie jak ataki dystansowe czy wykorzystanie ochronnej tarczy. Przygodę możemy rozpocząć sami lub w trybie kooperacji sieciowej do trzech osób. Niestety parę dni po premierze gra zbiera mieszane oceny. Obrywa się mało ciekawej fabule i projektom postaci, a także lokacjom. Pochwałę zbiera za to system walki. Dodatkowo wersja na P C cechuje się fatalną optymalizacją i problemami z teksturami. Dlatego może warto zaczekać na połatanie gry i jakąś przecenę, zanim da się szansę temu spin-offowi Final Fantasy.
Miejsce ósme. Elex dwa zawitał na P C i konsole pierwszego marca. Jest to trójwymiarowy R P G z widokiem z perspektywy trzeciej osoby stworzony przez Piranha Bytes. Studio znane jest z trzech części kultowego Gothica oraz serii Risen, a jej gry zyskały sporą rzeszę fanów. To, co odrzuca wiele osób, czyli archaiczna grafika, drewniane animacje i dość skostniały gameplay, nie przeszkadzają hardkorowym miłośnikom tych gier, dla których najważniejsza jest fabuła i ciekawe postacie niezależne. Gra rozpoczyna się tuż po finale pierwszej części i przedstawia historię Jaxa, głównego bohatera, który musi uratować świat Magalan przed istotami zwanymi Niebianami oraz materią Elex, która może zniszczyć całą planetę. Elex dwa oferuje wyłącznie tryb single player i oferuje rozwiązania znane z innych R P G-ów. Za ukończone questy i walkę otrzymujemy pedeki, które przekładają się na dodatkowe punkty rozwoju postaci oraz umiejętności. Dialogi, podjęte decyzje czy śmierć postaci trwale wpływają na fabułę i to, jak postrzegają nas mieszkańcy Magalana. Świat składa się ze zróżnicowanych krain. Mamy tutaj górskie zaśnieżone łańcuchy, wielkie pustynie czy zielone polany i gęste lasy. Gra ma futurystyczną otoczkę. Dzięki plecakowi odrzutowemu szybciej przemierzamy teren, a jako oręż posłużą nam broń biała i karabiny laserowe. Nowa produkcja Piranha Bytes to intrygująca opowieść osadzona w ciekawym i barwnym świecie z wieloma interesującymi postaciami pobocznymi.
I know that an unknown foe will come soon. All my efforts to prepare humanity for this impending danger were for naught.
Odstraszać może archaiczna grafika czy drewniane postacie, ale dla fanów Gothica jest to nieodłączny i charakterystyczny element produkcji tego dewelopera.
Humans forget.
Jeżeli brakuje wam oldschoolowych, trójwymiarowych R P G-ów, to dajcie szansę Elex dwa. Miejsce siódme.
A new future is before us.
Square Enix zrobiło graczom miłą niespodziankę w postaci taktycznego J R P G Triangle Strategy, przypominającego lubiane Final Fantasy Tactics. Wcielimy się w Serenoę, jednego z władców ziemskich, który poprowadzi swój lud do walki o drogocenne minerały, czyli sól i żelazo. Rozgrywkę zaprezentowano w rzucie izometrycznym, a potyczki polegają na starciu naszej drużyny z wrogami zamiast całych armii. Jak na taktyczny charakter walki przystało, wykorzystamy umiejętności naszych kompanów, a także przewagę terenu, aby wyjść zwycięsko z niełatwych starć. Możemy też polegać na zależności żywiołów, to jest woda przewodzi błyskawice, a ogień topi lód. Zdobywając punkty doświadczenia awansujemy postacie, które poprawiają swoje cechy i umiejętności. Dodatkowo członkowie drużyny mają swoje przekonania i przed podjęciem kluczowych decyzji możemy zapytać o ich zdanie, a nawet starać się przekonać do swoich racji. Podjęte wybory nierzadko zupełnie wykluczają alternatywne ścieżki, więc aby poznać całą zawartość fabuły, trzeba na nowo rozegrać historię. Gra kładzie nacisk na dialogi, więc często zdarza się, że przez kilkadziesiąt minut jesteśmy świadkami samych rozmów bez żadnej sceny walki. Szata graficzna to pixel art stworzony z szesnastobitowych sprite'ów, ale z dobrodziejstwami cieni i dynamicznego oświetlenia. Oryginalna konwencja przypomina styl znany z Fire Emblem i Final Fantasy Tactics i idealnie sprawdza się na ekranie Switcha. Triangle Strategy od Square Enix to gratka dla posiadaczy pstryczka i miłośników J R P G-ów.
Miejsce szóste. Gran Turismo to seria legenda, realistyczny symulator wyścigów samochodowych dostępny wyłącznie na konsolach PlayStation. Tym razem do gry zajechało ponad czterysta aut, a będziemy ścigać się na stu trasach w trzydziestu czterech miejscach. Gra wygląda pięknie, a szczególnie zachwyca płynnie zmieniający się cykl dnia i nocy. Przygodę rozpoczniemy w miasteczku Gran Turismo, z którego mamy multum opcji do wyboru, jeśli chodzi o kupno i modyfikację aut czy rodzaj wyścigów. Rozbudowany tutorial i misje, które otrzymamy w kafejce Luka, powoli wprowadzą nowych graczy w możliwości pojazdów i mechanikę jazdy Gran Turismo. Ta jest oczywiście niełatwa i zbliżona do prawdziwej, na przykład jazda w tunelu aerodynamicznym. Z trybów gry dostajemy jeszcze licencję Gran Turismo Championships oraz wyzwania, takie jak dwudziestoczterominutowe wyścigi wytrzymałościowe ze zmieniającą się pogodą i porami dnia i nocy. Auta kupimy w jednym z trzech miejsc: Brand Central, Autokomis z pojazdami używanymi i Legend Car, gdzie trafimy na motoryzacyjne klasyki. Ceny pojazdów, a także ich dostępność zmieniają się dynamicznie, co dodaje smaczku tej giełdzie aut. Fajnym elementem jest konieczność robienia przeglądów, uzupełnienia oleju, aby nie zajechać naszych aut. Ważne jest również odpowiednie dobranie opon do nawierzchni i warunków pogodowych, a czasami downgrade pojazdu, aby móc ścigać się w odpowiedniej drabince. Fani na pewno ucieszą się z powrotu samodzielnego, pełnoprawnego trybu kariery dla pojedynczego gracza. Dla spragnionych rywalizacji mamy rozbudowany i wyśrubowany tryb multiplayer, a także kanapowa rozgrywka na podzielonym ekranie. Zgrzytem i niekorzystnym echem odbiła się kwestia mikropłatności oraz obniżenia nagród za wygrywanie wyścigów. Wersja na P S pięć celuje w rozdzielczość cztery K przy sześćdziesięciu F P S i ray tracingu. Mamy również kluczowe funkcje P S pięć, czyli szybkie wczytywanie dzięki dyskowi S S D, dźwięk trzy D czy wibracje i adaptive triggery pada DualSense. Pomimo że G T siedem zebrało najniższą ocenę graczy na Metacritic w historii serii, to wydaje się naturalnym wyborem dla zapaleńców realistycznych i wymagających wyścigów. Miejsce piąte.
The West's full of tall tales.
Weird West to action R P G wyglądem przypominające Diablo trzy, czyli trójwymiarowy hack and slash z rzutem izometrycznym. Akcja gry dzieje się na wariacji Dzikiego Zachodu, w której obok rewolwerowców mamy bestie z piekła rodem. Możemy stworzyć drużynę lub podróżować samodzielnie. Każda postać ma swoje własne pochodzenie i historię, które stopniowo odkrywamy. Można to opisać jako cykl kilku przygód, których zwieńczenie poznajemy w ostatnim akcie rozgrywki. Twórcy obiecują sporą regrywalność za sprawą losowości etapów i podejmowanych przez nas decyzji, których konsekwencje zmieniają świat gry. Za tytuł odpowiadają twórcy Dishonored oraz Prey, choć wydaje się, że ten gatunek to dla nich nowość. Podobnie jak w innych hack and slashach, tu też mamy ekwipunek odpowiadający za pancerz i obrażenia oraz drzewko umiejętności. Na koniec dnia Weird West może być ciekawym wynalazkiem dla miłośników Dzikiego Zachodu oraz unicestwiania hord kolejnych wynaturzonych bestii.
Future Seers.
Miejsce czwarte.
There we go!
Shadow Warrior trzy to najnowsza instancja zwariowanej strzelanki z perspektywy pierwszej osoby od polskiego studia Flying Wild Hog. W grze wcielimy się w najemnika ninja o imieniu Lo Wang, który łączy siły z niedawnym wrogiem Orochizillą, aby ocalić świat przed kataklizmem sianym przez mitycznego smoka. Gra utrzymana jest w klimacie neofeudalnej Japonii, ciachania kataną, brutalnych finisherów i dynamicznych starć. Zrezygnowano z elementów R P G na rzecz niczym nieskażonej, czystej jatki. Pod względem grafiki i rozgrywki przychodzi na myśl Doom Eternal. W trakcie liniowej kampanii fabularnej przemierzymy ciekawie zaprojektowane etapy, w których znajduje się mnóstwo elementów otoczenia pozwalających zabijać potwory. Mobilności dodaje nam linka z kotwiczką, na której oparte są zręcznościowe wyzwania wspinania się po niedostępnym terenie. W grze nie ma rozgrywki wieloosobowej, a całość zabawy opiera się na fabule z wieloma humorystycznymi akcentami. Gra hula na silniku Unreal Engine cztery i oferuje kilkanaście godzin intensywnej, krwawej i brutalnej akcji z efektownymi animacjami rozczłonkowywania potworów z piekła rodem. Miejsce trzecie.
Ma'am, is everything all right?
Seria Syberia to klasyka gatunku przygodówek point and click.
It's just that you look very much like the person in the picture, Fräulein.
Grę ponownie zaprojektował Benoit Sokal, czyli główny pomysłodawca poprzednich odsłon.
Her name was Dana.
The World Before podnosi wątek fabularny po zakończeniu poprzedniczki, ale znajomość historii nie jest wymagana, aby się dobrze bawić.
Dana Rose.
Poprowadzimy opowieść z perspektywy dwóch postaci.
I've come a very long way to find out about her. I would really like to know who she is.
siedemnastoletniej Dany Rose, obiecującej pianistki, która w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku staje przed mroczną wizją drugiej wojny
It's very important to me, you see.
It was a very long time ago for an expedition.
światowej. Druga równoległa opowieść przenosi nas do dwa tysiące czwartego roku, w którym Kate Walker, postać znana z poprzednich części, zostaje uwięziona w kopalni soli.
Scientists who were being trained by a local alpinist, Leon Kabake.
Jak w każdej grze przygodowej, tak i tu poprowadzimy dialogi z postaciami niezależnymi, poszukamy wskazówek, a także staniemy przed łamigłówkami, zagadkami i mechanizmami przywodzącymi na myśl erę steampunk.
Just what I was looking for. Perfect. You should be ashamed! You are drunk in your house. Get out of my way. How could you agree to this, Leon? How could you? Whatever could happen between Dana and Leon, I needed to be included, one way or another.
Syberia zawsze charakteryzowała się przepiękną grafiką, która pozwalała zanurzyć się w snutą historię i nowa odsłona kontynuuje tę chlubną tradycję. Dodatkowo na pochwałę zasługuje symfoniczna ścieżka dźwiękowa, której kompozytorem jest Inon Zur, znany z Fallouta, Dragon Age czy Prince of Persia.
There's something sinister about all this. My mission was to guide you and the rest of the expedition here, not to get involved in harebrained research.
Ostatnio gry przygodowe popadły w niełaskę i nie ma zbyt wielu produkcji tego typu, dlatego The World Before może być perełką dla starszych miłośników serii, a także osób sięgających po Syberię po raz pierwszy.
I don't think you understand the gravity of the situation. We'd better leave the mountain soon, or we won't survive. Promise me you'll be very careful.
Miejsce drugie. Tiny Tina's Wonderlands to inspirowana D L C do Borderlands dwa strzelanka w świecie fantasy z bardzo ładną oprawą graficzną w bajkowym klimacie. Narratorem jest tytułowa Tina, która zmieniając szczegóły opowieści powoduje całkowite przemodelowanie etapu. Zaczniemy od stworzenia postaci i wyboru klasy, która jednak nie definiuje naszego stylu gry i w żaden sposób nas nie ogranicza. Wyruszymy na epicką wyprawę, której celem jest pokonanie demonicznego Dragon Lorda. Podobnie jak Borderlands, tutaj też rozgrywka to looter shooter, ale pomieszanie świata fantasy z nowoczesnymi giwerami daje niezłego kopa. Jeżeli zamiast pistoletów, karabinów i wyrzutni rakiet wolimy bardziej klimatyczne środki zagłady, to możemy sięgnąć po zaklęcia miotające żywiołami czy polimorfię. Grę możemy przechodzić w pojedynkę lub do czterech osób w trybie współpracy. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem grafiki i gameplaya Tiny Tina's Wonderlands. Nieczęsto deweloperzy dają upust fantazji i decydują się na niekonwencjonalne i szalone klimaty, a tutaj mamy wyraźnie powiew świeżości. Seria Borderlands znana jest ze sporej dawki humoru i tutaj też nie powinno go zabraknąć. Miejsce pierwsze!
And save the city from this twisted nightmare. In Ghostwire Tokyo, you'll harness an arsenal of powerful abilities through a mystic art known as ethereal weaving,
Ghostwire Tokyo zabiera nas do współczesnej alternatywnej wizji tego miasta, którego mieszkańcy niemal w całości zniknęli, a na pozostałych polują zjawy i monstra prosto z japońskich baśni. Za klimat produkcji odpowiada Shinji Mikami, twórca serii Resident Evil.
channeling raw ether, such as wind, fire, and water.
Ghostwire Tokyo jest przygodową grą akcji z perspektywy pierwszej osoby. To, co rzuca się w oczy, to bardzo ładna grafika oraz wierne odwzorowanie stolicy Japonii, w tym takich ikonicznych miejsc jak skrzyżowanie Shibuya czy Tokyo Tower.
As the story unfolds, you'll learn to upgrade and master these abilities based on your play style, incorporating powerful core attacks
Gra otacza nas nocnym klimatem opustoszałego Tokio, które rozświetlone jest reklamami i neonami, a po ulicach szaleją duchy yokai, a także tajemniczy kultyści noszący maski Hannya.
and perfectly timed blocks, all to be devastating effect.
Zjawy zostały ciekawie zaprojektowane i tak mamy na przykład pannę młodą w białym stroju, dziecko w żółtym płaszczu przyzywającym inne duchy, czy zręcznego Kuchisake uzbrojonego w długie nożyce.
Alongside your abilities, you'll have a range of more traditional and mystical tools at your disposal. Traversal and exploration are a central part of Ghostwire Tokyo, and with the Tengu ability, players can grapple and maneuver through the city with ease.
Na szczęście nie jesteśmy bezbronni. Główny bohater doświadczył przemiany, w wyniku której włada magią, którą może łączyć w niszczycielskie kombosy. Aby przegonić monstra, musimy poznać, jak atakują, a także ich słabe punkty.
Areas of dense fog not only harbor dark energy that drains your health, but are infested with deadly paranormal creatures.
Naszym celem jest odkrycie, co stoi za zniknięciem mieszkańców i pojawieniem się duchów, a także uratowanie naszej rodziny zamkniętej w podziemnym świecie. Posiadamy też umiejętność latania nad miastem, dzięki czemu podziwiamy jego futurystyczny wygląd nocą, a także przemieszczamy się szybciej w poszukiwaniu kolejnych zadań.
To clear these infected areas, you'll need to cleanse corrupted toy wraiths scattered throughout the city.
Zwiastuny Ghostwire Tokyo wyglądają bardzo obiecująco. Propsy dla twórców za odważne podejście do tematu i uniknięcie utartych ścieżek innych strzelanek.
And by freeing untethered souls, you'll acquire experience to upgrade your ethereal abilities.
Z zakupem poczekałbym jednak do premiery, aby przekonać się, jaki będzie odbiór graczy i czy warto wyłożyć parę stówek na tę opowieść.
Throughout Tokyo, you'll discover strange distortions in reality known as Utena spaces, where
I to już ostatnia gra, którą przygotowałem dla Was w tym materiale. Mam nadzieję, że te zwiastuny i omówienie Wam się podobały. Jeżeli tak, to koniecznie zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji, a za parę dni już premiery kwietnia. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej fajnych, intrygujących tytułów, żeby było co ogrywać w jeszcze nie takie super ciepłe pierwsze dni wiosny. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!